Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. Odbieramy dzisiaj nagrodę za ligę weekendową. Mamy paczkę z ikoną i parę fajnych paczek, których mam nadzieję, tak jak w tamtym tygodniu, będzie coś kolorowego. Yy, liga weekendowa niestety nie była dograna, po prostu serwery yy, żyły własnym życiem. Nie wiem, co się działo, wywaliło mnie pięć razy, więc dałem sobie spokój. Yy, dwa tysiące punktów tylko wbiłem po to, żeby mieć na następną ligę weekendową. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż w tamtym tygodniu. Także zapraszam do oglądania i zobaczcie, co mi wypadło. No dobra, odbieramy nagrody za Division Rivals. Niewymienne. Tam po prostu inne nie mogą być. Może coś ciekawego jeszcze z nich wypadnie. I Mistrzostwa F U T. No, tak jak mówiłem, no, serwery w ten weekend to była po prostu jedna wielka tragedia. Nawet Wam szybko przedstawię, jak wyglądały serwery w ten weekend. Dosłownie tak wyglądały serwery w ten weekend. No to co? Odbieramy Mistrzostwa F U T. Silver wbity. dwa tysiące punktów kwalifikacji jest to, co najważniejsze. Jeden z trzech piłkarzy, czyli no, nie spodziewamy się nic wielkiego. Ale jest Thiago Silva. Jak za Silvera jeden, dziewięćdziesiąt pięć ocena. Bierzemy Thiago Silva. dziewięćdziesiąt pięć oceny. Na początku coś takiego najprostszego. Chociaż ostatnio z tych paczek nawet mam szczęście. Tych, które są teoretycznie. I nie, nie mam szczęścia. Nie dziś. Ostatnia paczka w piłkarze Prime, także dziabnijmy kawkę, może coś, coś pomoże. I od razu pomogło. Pięknie. Saul. Szkoda, że tak się fajnie to nie otwiera. Ale jest osiemdziesiąt dziewięć Saul. Jest dobrze.
Także zobaczmy, czy coś kolorowego się z tego jeszcze uda ustrzelić. Mamy dwie takie paczuszki i w pierwszej mamy walkout. Francja, S O, Manchester City, Laporte, osiemdziesiąt siedem. Otwórzmy sobie drugą mega paczkę. Zobaczmy, czy coś tu ciekawego z tego będzie. I jest walkout. Urugwaj, napastnik, Cavani. Tak jest. To jest kolejny wysoki overall, który na pewno nam się przyda. osiemdziesiąt osiem Edinson Cavani. Prawdopodobnie. Dobra, zostało nam dwie paczki, plus tam jeszcze zrobimy sobie y, paczkę z ikoną. Także złota paczka piłkarzy pre, Prime. Coś tu może wypaść? Tak jest. To będzie Inform, Brazylia, środkowy pomocnik, Napoli. U, to będzie Alan. osiemdziesiąt sześć Alan. No i fajnie. Alanem w wersji Champions League grałem dość długo. Byłem bardzo z niego zadowolony i potem zrobiłem sobie jego wersję osiemdziesiąt osiem. Teraz żałuję, że nie była ta lepsza wersja. No dobra, i przechodzimy do paczki Best Of. Tu mogą być piłkarze z, z zimowej aktualizacji, zmiennokształtny lub bohater nagłówków. W pierwszej tej paczce trafiliśmy Areolę. No i liczyłem na coś lepszego, także zobaczmy, czy teraz szczęście nam dopisze. Czy będzie ktoś lepszy? Zobaczmy, zobaczmy. Zobaczmy. Anglia, środkowy pomocnik, Maddison. osiemdziesiąt siedem Maddison. No dobra, taki skład y, przepalamy na ikonę Prime. Tych, co się udało dzisiaj trafić, zachowaliśmy do kolejnych S B C Saula, Thiago Silva, Maddisona, no i Sahina. Także to przepalamy i zobaczmy, co, co ciekawego wypadnie. Ikona Prime, moja trzecia ikona. Mam nadzieję, że wreszcie szczęście dopiszę.
Yy, było tak. Mieliśmy Lamparda dziewięć zero i mieliśmy Carlesa Puyola dziewięćdziesiąt dwa. Więc idziemy do góry. Więc zobaczmy, czy będzie Brazylia, Francja. To by mnie interesowało. Żeby sobie na koniec gry jeszcze pograć. Zobaczmy. Flaga. Anglia. Środkowy obrońca, napastnik. O jest. Ian Wright. osiemdziesiąt dziewięć. I mamy Paulinho. Na zmiennika będzie naprawdę chyba spoko. Chyba że go tam z Teixeirem jakoś wsadzę. Ale to się dopiero okaże. I Paulinho. Letni żar. Jeszcze za to wyzwanie mamy dwie paczki, także zobaczmy, czy coś tam wpadnie, czy coś się wróci. Za to wyzwanie pierwszej paczki. Pięknie, Delaney. Czego skipnąłem, bo myślałem, że tu nic nie ma. W tym momencie nam się właśnie chyba wróciło. trzydzieści parę tysięcy. Delaney H P D, osiemdziesiąt siedem ocena. Właśnie nam się wróciło to zadanie za Paulinho. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. W paczce z ikoną wypadł mi Ian Wright. Pierwsze miałem takie troszeczkę mieszane uczucie, bardziej chciałem powiedzieć Ronaldinho, Ronaldo, ale jestem bardzo z niego zadowolony z tej wersji osiemdziesiąt sześć bodajże. I teraz z przyjemnością sprawdzę sobie tą osiemdziesiąt dziewięć. Bo naprawdę grało mi się nim naprawdę fajnie. Co do reszty trafów, no było kolorowo, w sumie też fajnie. Jestem ciekaw tego Paulinho na skrzydle. Z player picka był dziewięćdziesiąt pięć za Silvera jeden, także Thiago Silva na pewno się przyda do, pewnie do kolejnej paczki z ikoną. Także to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!